To Miron klika, że jest gotowy. Patrzcie, Nightwish poziom pierwszy.
Jezus, kliknięte.
Mote Sandy wyciszyć, to mi na 2% ideolo.
A poczekaj, bo ja, żeby ich słyszeć, to jeszcze słyszę twoją grę. Pokaż mikser.
Jeszcze, jeszcze mikser trzeba Mironowi pokazać. Proszę cię bardzo. E, oto twój mikser.
I
No, kombinuj.
A2 mi wyłącz stąd.
Stąd?
Tak.
A czaty będą słyszeć wtedy?
Tak, bo czaty są na B2.
Ty właśnie.
Dobrze.
Sandy, jak ty to zrobiłaś, że nas przegoniłaś, jak ty cały czas w piratów grasz?
Teraz już nie słyszę.
Bo Sandy oszukiwała, kiedy zaczynała Phasmophobię.
Ale to nie moja wina.
No tak wyszło troszeczkę Sandy, że Sandy jest cheaterem. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy gotowi, możemy zaczynać.
No.
Czy wycieczka jest gotowa? Jest.
Ej, ale widzicie,
Idziemy.
Tak.
widzieliście te levele?
Tak.
Sandy 330 któryś, ja 306, Młotka 200 któryś, a Miron pierwszy.
Pierwszy.
Ta, Sandy kupiła expa.
No wiadomo.
Tak.
Za bitcoiny, słuchajcie.
Tak, na Allegro kupię. No, no.
Sandy jest oszukista. Ty tam długopis z Marsa nie Sandy do podołu, tylko naprawiaj, naprawiaj.
Ja ci dam do padołu. Ja ci dam do padołu.
Ta, pay to win. Czemu ta gra tak długo? A no tak, bo ja jestem rozbestwiona, ja zawsze na GeForce Now, nie? To nawet u Mirona szybciej się wczytuje. Co to ma być?
Tem?
To i zaraz się okaże, że Miron przeżyje jako jedyny.
Instaluje się już. Długopis piszę.
Dobrze. Okej, Miron, to teraz y, szybki instruktaż. Jesteśmy w wanie. Jak będzie tu ktoś obcy, nie bierzesz od niego cukierków. Pamiętaj.
Nie, my wciągamy do wana.
Miron patrzy na mój monitor. Tak. Miron patrzy na mój monitor, bo on się jeszcze nie zrobił.
Ej, bo my jeździmy, no.
Tutaj masz książki mądrościowe i tu jest cała nasza wiedza o duchach w tym miejscu. Tu w kartonie trzymamy duchy. Tu, tu mieszka Hanka, słuchaj, tu mieszka Hanka. Tutaj jest więcej naszej wiedzy. Mamy super peceta, komputer, wszystko, jest radio, tak, i drukarkę, jakbyś chciał ducha wydrukować, nie?
To zaraz masa.
To tutaj jest.
Czekaj, wszystko jest radio, ale aktywne.
Tak, radioaktywne, dokładnie.
Tak.
Tutaj są wszystkie jakieś nasze mądrości, co wiemy o duchach, takie z naszych prac, proszę bardzo. I memy są, i to straszne dziecko skądś tam, które uważam, że jest fejkiem. Tu jakbyś chciał sobie muzyki w wanie posłuchać, to też jest wszystko, proszę bardzo. Um, tu mamy nasze cele, ale nie takie więzienne, bo żebyś nie mylił, bo teraz jesteśmy w więzieniu. To tutaj są takie cele do wykonania, a tam będą takie cele do siedzenia, to tam nie siedź, bo ci coś zeżre.
Em, tutaj masz dynksy i przyciski. Przyciskiem do światła, jak widać, zmieniasz sobie tutaj różne mądrości na mapie, żeby zobaczyć piętra i tak dalej. Tutaj masz nasz stan psychiczny. Jak widać, Tobi jest stabilny, Sandy jest stabilna, u mnie się waha. Ale to wszystko przez wasze towarzystwo. Dobrze. Tutaj masz odciski palców, które absolutnie nie wiem co robią, ale są i to jest ozdoba, a tam masz zegar i, dla, i z jakiegoś powodu on stoi w miejscu.
A Miron jest znakiem zapytania. Z Mironem nie wiadomo.
Zawsze jest północ, tak. Z Mironem nie wiadomo, on się jeszcze doczytuje. Dobra, tu będzie sprzęt. Jeszcze nie ma, bo niesiesz. Bo biegniesz za nami za furgonetką i niesiesz. Dlatego jeszcze nie ma. Jak ty się pojawisz w grze, to wtedy tu się pojawi sprzęt razem z tobą. I tu będą klucze, które trzeba pamiętać zabrać. I Miron otwiera nam drzwi, bo Miron się musi nauczyć w tej grze drzwi otwierać. Literką C kucasz.
Zamykać.
C jak cucnięcie, tak? Czyli kucasz. Dobrze. E, o, doniosłeś sprzęt. Donio o, o, przyniosłeś.
O.
Dobrze. Bierzesz te latarki z dołu, o tą. Cucnij sobie i weź sobie tą latarkę. Bierzesz ją literką E. Możesz mieć przy sobie tylko trzy rzeczy.
I l- kamerę na łeb.
On wygląda jak spalony kudłaty albo spalony Justin Bieber.
A.
Dobra.
A jak ją to się włącza?
O nie.
Jakie on ma wielkie dziurki od nosa.
Aha, prawym.
Tak, prawem włączasz i wyłączasz, ewentualnie jak niesiesz na ramieniu sobie tą latarkę, matko, coś ty wciągał tym nosem. Ja pierdzielę.
Szczerze, akurat wydaje mi się, że jest podobny do siebie, ale spoko.
Weź Sandy, weź nawet nie mów.
Tak, Spirytus Voxus jest Sandryny.
Ale patrz, jaki, jaką ma fałdę w spodniach, nie? Dobra, weź sobie tutaj najedź na to, o, i to jest kamera z głowy. Ona się nie liczy do eku. Masz ją na głowie, więc się nie liczy. To sobie weź ją, o, tak, proszę bardzo. I teraz tak, tu masz milion różnego sprzętu, najróżnego. Ale ponieważ jesteś początkujący, to weźmiesz sobie termometr, to jest to żółte. Weź sobie jedno. Dobrze. I weźmiesz sobie, co jeszcze mu damy? Ty jesteś fotografem, ty jesteś dobry w fotografię.
Fałkę.
Tu weź sobie aparat fotograficzny ze sobą. O, proszę bardzo.
I się.
Jak chcesz czymś rzucić, to używasz G. Jak chcesz sobie zmienić sprzęt, to używasz rolki góra-dół. Jak chcesz sobie mieć coś w rękach i poświecić, to klikasz literkę T.
Albo...
Czyli weź do rączki teraz termometr, rolką przewiń. O, prawym go włącz i T i włączysz sobie latarkę na ramieniu. O. Zrozumiał?
Tak.
Dobrze. To ja sobie wezmę też jakiś sprzęt, też sobie wezmę termometr i też sobie wezmę ufałkę sobie wezmę, o. I teraz idziemy, bractwo kurkowe, ruszamy. Proszę bardzo, wsadami chodzisz.
Eee, jakby i shiftem biegniesz, też ten bieg to jest taki wiadomo.
No właśnie, jak chodzisz, to trzymasz shift. Wtedy po prostu chodzisz szybciej. Ale to nie widać tego za bardzo.
Dobra. Nie.
Miron przodem drzwi otwiera.
Tak, Miron otwiera nam drzwi. Proszę bardzo.
E, znaczy jakby co, ja klucz wzięłam.
Mhm.
No to chyba otwiera ten, co wziął klucz.
Nie, ty otwierasz. Kliknij klucz lewy, znaczy klucz, drzwi lewym, trzymaj i ruszaj.
Jak?
I baw się drzwiami. Proszę bardzo. O, o.
A.
I już, proszę, do środka wszyscy, do środka.
Wycieczka do więzienia?
I teraz patrzysz sobie na termometr i jak temperatura spadnie w okolicy 10 stopni plus minus, e, albo jeszcze niżej, to od razu mówisz, że spadła do 10. I chodzisz po więzieniu teraz sobie.
A pozor mokry zol.
Co?
To jest tabliczka pozor mokry zol. Tylko, że po angielsku.
A no tak, um, Miron się musiał pochwalić, że jest poliglotą.
<laughs>
Dobrze, to ja idę w tą stronę. Jak chcesz, to możesz sobie zapalać światła, tylko że w pewnym momencie wysadzi korki, nie? To się tam, wiesz, nie możesz przesadzić. Ja, tak, fala na czacie, Miron ogarnął.
Ja idę w prawo.
Ja poszłam do biur.
Ja idę do bloku.
Ja też idę.
Dobrze. A ktoś poszedł do biblioteki?
E, nie jestem na bloku B.
Dobrze, to ja idę na górę. Czy
Mhm.
Ja idę na blok A.
Miron jest Czechem? Nie, ale mieszkał kiedyś blisko. I tak mu zostało. I teraz pełna koncentracja. Ja wchodzę tutaj.
Hm.
Mhm.
Jak zauważysz dziwne sytuacje w stylu coś rzuci w ciebie przedmiotem, ewent...
To trzeba mu oddać.
Albo gdzieś cele się otworzą.
to tak. Albo jak drzwi się same otworzą, to musisz pamiętać, ażeby krzyknąć, że chyba znalazłeś. I słuchajcie, jest, mam 12 stopni, a nie, jednak nie. Poszedł toster tam gdzieś.
Mhm.
Dobrze, jest 12 stopni.
E,
Ej, drzwi są zepsute. Tobi, czy ty byłeś na górze?
Tobi?
Tobi?
Nie, nie. Halo?
Czyli, czyli na górze chyba
Halo?
Czyli, czyli będzie na górze, słuchajcie, albo na górze na, na, na korytarzu, albo tam na górze, gdzie są komputery.
jest w takim razie.
Bo tu mi spadła temperatura.
Ej, słychać mnie?
Teraz tak.
No.
Spadła temperatura, a ja wiem, jak możemy robić, żeby Mirona było słychać. Chyba, że Miron nie ma mikrofonu podpiętego.
Y, Najciekawsze jest to, że w grze nie mogłem wybrać gniazda, do którego mam podłączony mikrofon.
O.
Były wszystkie, tylko nie to.
Droga wycieczko, spadło mi do 10 stopni na piętrze.
To idę tam do ciebie.
Tam, gdzie są komputery. Więc ja wywalę tutaj y, termometr i co ja tu mam ze sobą jeszcze?
E, Nie wiem, co ty tam wzięłaś. Wiem, że wzięłaś termometr i ufałkę.
Ufałkę wzięłam.
No to sprawdzaj, czy są te odciski łapek.
Miron, czy ty będziesz umiał się znaleźć, jak dojść na górę?
Nie wiem.
Okej. Szukaj schodów.
E, dostałam przedmiotem gdzieś coś zostało we mnie rzucone, ale nie widzę tutaj ani pół ducha.
O.
To zostawię to tutaj. Jakby ktoś sobie tą ufałkę chciał skorzystać.
Mhm. Ja idę ze Spirit Boxem.
Idę szukać Mirona, żeby się nie zgubił.
Przeszedłem tu.
Ej, to, to się ktoś nieźle bawił przy kompach.
A tu chodź, tu chodź. Tu. A.
Przy jednym i drugim leżą kajdanki.
Już, już, już.
To już wiem, gdzie jest Miron. Dobra. Czy ty, Miron, chodziłeś gdzieś po schodach?
Nie.
Dobrze. Stój i nie ruszaj się, ruszam po ciebie.
Młocia poli... Ej, teraz kajdanki się przydadzą. Jutro walę w tyłki, nie?
A my tam zostanie, zostaniemy chwilę sami tam, wiesz.
No, walę w tyłki, no tak.
Dobrze, czy, czy gdzieś, gdzie jest Miron? Gdzie jest Miron, kiedy śpi?
Ile masz lat?
O, Sandy już się bawi Spirit Boxem. Bardzo ładnie.
Ile masz lat? Hmm, by mi w ogóle nie zbierało.
7 stopni.
Gdzie jesteś?
Miron, czy ty mnie gdzieś widzisz na horyzoncie?
Dziwne.
Nie.
Ile masz lat?
Jesteś, chodź. Otwórz sobie drzwi ładnie, ja cię zaprowadzę, chodź.
Gdzie jesteś? Eee, Tobi, wyjdziesz mi na sekundkę?
Piszę.
O, piszę, widzę.
Piszę w książce.
Mhm. To Tobi, wyjdź mi na chwilkę, proszę.
No idę już mnie z...
Jak go wygania.
No bo e, jeżeli duch jest nieśmiały i chce rozmawiać z samotnością, to co ja wam zrobię, beboczki?
Dobrze, to trzeba tak
Duch jest nieśmiały.
Ile masz lat?
rozwiązać, bo wtedy nie będziecie słyszeć jej jak w kościele. Proszę bardzo.
Czekaj, czekaj, teraz Sandy, pani psycholog.
Ile masz lat? Dobra, na razie nie chcę gadać, jakby co. E, właśnie. I Miron, jeżeli będzie ci mrygać latarka, to wie, to wie, to
To długa, uciekasz.
To wiej.
dzida, to wie, e, gdzie pieprz rośnie.
Co to... Wiej, co to znaczy wiej?
Tak. Dobra. To teraz Miron wchodzi do środka. Gdzieś tu była kolorowanka, chodź. Tutaj jest duch ogólnie.
Gdzie jest robot?
Ja rzuciłem, no.
A.
Tu, tu. Tu jest duch i tutaj widzisz, są te kartoteki wszystkie. I popatrz, napisał ci, że ja ci poświecę, wyciągnij aparat i zrób zdjęcie tej książce.
O, tu jest.
O, bigu- ten długopisowi już yy, Phasmo działa.
O, widziałam właśnie.
No i fantastycznie.
Właśnie widziałam.
A.
No i rób zdjęcie. Rób, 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 ale nie szczaj na to, tylko zdjęcie zrób ładnie.
Ja.
Prawym albo lewym. Kliknij i zaraz będziesz wiedział. O, jest.
A, prawy.
Bardzo dobrze. Ładnie zrobiłeś zdjęcie. Teraz wyciągnij sobie termometr.
I zobacz, ile stopni. Ja zobaczę, czy Miron umie.
O, o!
No, tu jest.
Wie?
Ej, wiesz co, bo uciekaj!
Tak.
Miron, uciekaj, chodź za mną.
Gdzie?
Chodź, chodź, chodź.
O, skończył już?
Tak szybko?
Kogo zabił?
Nikogo?
Czy ktoś tam jakiś krucyfiks rzucił?
Nie.
Okej.
Co on taki szybki? Co on takie krótkie te ataki ma?
Właśnie nie mam pojęcia.
Szybko was przeleciał tam.
To chodź do środka. To był atak. Nawet y, nie wiedziałam, kiedy się skończył. Chodź i sobie zobacz, ile jest stopni.
Jakiś krótkodystansowiec chyba.
Em.
O, znowu.
O, znowu! A!
Ej, następny!
Uciekamy, Miron. Wiej, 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 wiej.
Gdzie?
Za mną.
Miron ma 36% mózgu. A ty młodzi 40.
Run, Miron, run. Tym razem nie chce nam odpuścić. Tak w ogóle nie powinniśmy w tym momencie rozmawiać, bo on wtedy nas słyszy i biegnie za nami bardziej.
Ale do Mirona nie, bo przecież nie ma mikrofonu.
O! Dopadł, dopadł Mirona.
O!
O nie! To muszę zrobić Mironowi zdjęcie.
O nie! Miron, biedny, zniż dla Mirona.
Ale nie, Mironowi nic nie jest, on się po prostu nawalił i teraz odpoczywa. Co mu się stało z szyją? Co, <laughs> Co mu się tam wydarzyło? O, Jesus.
Jesus.
Trochę mu łeb oderwało.
Biedny Miron.
What the fuck? Aż mu szczęka wypadła z tej strony, patrzcie.
Ojej.
No dobrze. Miron sobie teraz kliknie J u siebie i e, przewiń sobie na ostatnią stronę tymi dwoma trójkącikami i zaznacz sobie, że duch umie pisać. No. I to jest jedyny dowód, jaki posiadamy na chwilę obecną. Ty teraz jesteś duchem, możesz robić absolutnie nic, więc ta gra jest świetnie zbalansowana. Natomiast możesz pochodzić sobie po, e, po tym całym więzieniu i na przykład ponosić przedmioty i porzucać e, tymi przedmiotami w nas. Żeby nam było na przykład trochę trudniej, nie? No. Więc yy, ja wychodzę z kucków i idę. Aha, ty już poszedłeś po kamerę, dobra.
A jak się coś podnosi jako duch?
E, tak samo.
A.
I po prostu sobie nosisz i możesz nas, w nas tym rzucać. Tak, Miron bądź impostorem.
Ty, ty, ale ty masz rozciągliwą tą szyję.
Ja nie wiem, co mu się tam na tych schodach stało, ale wyglądało to rewelacyjnie.
Szyja mu się rozciągła.
Nie, ja nie wiem, co tak szybko nam te sanity spada.
Oj, bo się brandzlujemy z tym.
Ej, właśnie mi się zdaje, albo coś powiedział przez Spirit Boxa.
Możliwe, to, że tak jest, to z nim porozmawiaj, bo wiesz, że ty działasz na niego lepiej. Dobra, to...
Ile masz lat?
Mnie, mnie dzisiaj nie chce słuchać, idiot.
Jesteś tu?
Sanity czy orbów nie ma?
No właśnie chcę sprawdzić, czekaj.
Nie, nie mówi.
Miron umrzył i ma spokój, czy taki był plan? No niekoniecznie, prawdę mówiąc, yy, miałam wrażenie, że uda nam się uciec, ale są orby.
Jest orby, są orby.
To Miron klika J i zaznacza, że są orby.
Tak. Shade albo Yurei to będzie.
Potrzebujemy.
Tak, teraz rzucam duchy i jadę zbierać spadek po Mirku, dokładnie.
Yy, do Shade'a EMF-ki na piątce i do Yureia mroźny, czyli podejrzewam, że będzie EMF-ka.
Raczej IMF-ka, bo mroźne jakby miało być, to już, to już by
Mhm.
To już by dawno były, tak.
było. Dokładnie.
Ale to się pobawimy.
Ta śmierć Mirona winą Billa, e, wina Billa Gatesa. Oczywiście, że tak.
O nie.
To ja w tamtych drzwiach, albo nie, bo on tutaj gdzieś się pojawił ostatnio.
E,
O, coś EMF-ka się świeci.
e, to wiesz co, ja wezmę kadzidełko do za- kadzidła do zadania. W takim razie, że jest EMF-ka tam już.
Dobrze. Ja mu będę robić zdjęcia.
Mhm. Pyk, zapalniczka.
Shade jest nieśmiały, wychodzi tylko jak ktoś tam jest. No dobrze. Tak, teraz Młociu wydajesz grę i bierzesz hajsy tylko dla siebie.
Zdzichu, zdzichu.
Tylko, że wiecie, potrzebuję programisty, jeszcze nie jest skończona, nie? To jeszcze trzeba tam doprogramować trochę.
Daj nam znak.
Tobi, ja mam dla ciebie taką niecną propozycję, ażebyś yy, wyszedł na chwilę i żebym ja tu została sama z tym shade'em.
Okidoki.
Dobrze? Bo ja bym chciała, żeby mi się pokazał.
Boże, ten biedny Miron. Boże, mi się ta szyja rozciągnęła, nie wierzę.
Siema, DJ Zimny. Pokaż się. Czymś rzucił we mnie, chyba że to Miron mnie troluje. Pokaż się. Znasz Every Night? <laughs> Jak tam Tobi przez tą szybę, nie? Jak głodne dziecko z piekarnika.
O nie.
Pokaż się. Gdzie jesteś?
Ty, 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 ty.
Zaprzestańcie. Pro, proszę nie wkładać rąk. Dziękuję. Proszę nie dłubać. E,
A, a, a.
show yourself. Pokaż się. Gdzie jesteś?
U, A co to?
Pokaż się. Pałką się mówiło, czy altem?
Zdzichu, pokaż się.
Bo nie pamiętam.
Fałką.
Fałką, fałką.
Pokaż się. Gdzie jesteś?
Sandy, to są kajdanki.
Wychodź.
Uuu. Bieremy?
Daj nam znak.
O!
Na ile?
Daj nam znak.
Aż tu wyszedł na trzy.
No co za menda. Pokaż się.
Bo on tutaj.
Zapalam kadzidło.
Ej, bo on tu w, we w szybę wlazł.
No bo tam wkładaliście ręce do niego i tak wyszło. Pokaż się.
Tak, młodeczka, jak to jest być duchem? Gdybym mogła powiedzieć o tym, jak to jest być duchem, <laughs> to mogłabym powiedzieć, że to nie ma tak, że źle czy dobrze. Tak naprawdę najbardziej liczą się ludzie, liczy się śpiew, liczy się taniec. Nie, to jakoś inaczej było. Nie, życie to śpiew, życie to taniec.
Tak, tak.
Tak. Gdybym miał powiedzieć to, co, co najbardziej liczy się w życiu, to powiedziałbym, że ludzie.
Tamtego było już tyle, że nawet nie pamiętam dokładnie, jak ten monolog szedł dokładnie, wiesz?
Ja też nie.
Ja bym, ja bym chciał tak zdać maturę z polskiego, nie?
Siema, Mazus.
Ta.
Pokaż się. Pokaż się, daj nam znak. E, to jest monolog, znaczy monolog skryby. Ja nie potrafię go zacytować, dlatego że go nie pamiętam, ale e, Asterix, Obelix, Misja Kleopatra.
Misja Kleopatra.
I tam jest skryba, który opowiada o tym, jak to jest być skrybą. <laughs> To jest po prostu legendarne to, co on robi.
Trzy miesiące? Trzy miesiące?
O, gdzieś mi się pokazał na chwilę. Gdzieś mi zaharczał.
Co to jest?
Trzy miesiące? Trzy miesiące? Na maj?
Na maj?
Dawaj. Dobra, kodzidełko zaliczone. Pyk.
Gdzie on jest? I mi...
Młocia!
Co?
Impostor!
Miron gdzieś tam łazi i coś robi, ale nie, jaki impostor? Bo co?
Ty patrz!
Co?
Młocia przyszło, piszczało, Młocia poszła, nie piszczy.
No bo mnie się duchy boją. On się nawet nie chce pokazać.
No a...
Tak, tak, ty jesteś impostor. I wyszło szydło z worka.
Proszę bardzo, y, proszę mnie zostawić z Shade'em.
Ano.
Może mi się znowu pokaże. Pokaż się. Gdzie jesteś?
Właśnie znowu jest...
Daj nam znak. No, rzuca przedmiotami, ja się nie odezwie, nie?
Czekaj.
Nie pokażę.
Chyba, że to Miron rzuca.
Dobry. Ja posłuchy klep dla konia.
E, wiesz co, ja może po, sprawdzę, jak on ma na imię w ogóle, nie?
Dobrze, to go powkurzam trochę.
Mhm.
Gdzie jesteś?
Jestem blisko pana, więc tam.
Siema, kanarku, dobrze cię widzieć. Pokaż się, daj nam znak. Gdzie jesteś? W ogóle weź przestań, weź mnie zaatakuj. A nie, czekaj, bo on coś reaguje, że jak powiem, że się... O, proszę, no weź mnie zaatakuj, zareagował. O, poszedł za Tobim.
E, odpowiada każdemu i nazywa się Paul Clark. Paul Clark.
Ja pierdzielę, ale się... Uff.
Ja akurat byłam w tym, w ciężarówce.
Ty, ja się odwróciłem, a on za mną akurat stał, nie?
Ja pierdziu. Tobisz pewnie jak ma kisiel, nie?
A tam myślę, że on ma nutellę w gaciach.
Iu.
I gdzie ten duch? Ja mu miałam zdjęcie zrobić.
Nie goni!
No wiem, że cię goni, ale gdzie uciekasz, to pójdę za wami.
Na dole przy kratach. No kończ już!
No Co za duch?
Zazwyczaj wszyscy lubią długo, no ale jak widać Tobi krótko lubi. Kończ już.
O, skończył.
O, skończył.
I ten oddech na koniec. Tobi brzmiał jak każda była żona, nie? Kończ już. <laughs> Tak, doszedł, amen.
O, rety.
O, rety. No gdzieś jest ten duchu? No, na moje zawołanie zaatakował był, ale nie jest na tyle kulturalny, ażeby się pokazać. Pokaż się.
E,
Jak on się nazywa, Sandy?
Ej, on mnie gonił.
Paul Clark. Paul Clark, Paul Clark.
Paul Kra Clark, pokaż się.
Paul Clark.
Paul Kra Clark, ble.
Paul Clark.
Nie umiem tego. Clark.
Clark, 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 pokaż się, pokaż się.
On mnie gonił, nie? Od was z góry.
Mhm.
Tam przy mm, schodach przy ten.
Ani pół EMF.
em, a, schody przy.
Paul Clark.
e, Wiesz, tych kratach tam z tyłu całkiem.
No.
Do bloku A, czyli po drugiej stronie znowu więzienia i dopiero w bloku A mnie, mi odpuścił.
O rety, no to nieźle. Paul Clark, Paul Clark, pokaż się, pokaż się.
Zde- zdeterminowany. Ale jego w ogóle tutaj chyba nie ma.
Po...
On chyba tam został na tym bloku A z Tobim.
A, bo, bo ja mam 0%, a ty masz 1.
No i dobrze, no i niech, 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 niech nas atakuje.
Cy. Ale w ogóle ani pół EMF-ki nie ma, nie?
Mi się wydaje, że on stąd wyszedł i już koniec.
A widać, że Sandy już wciągnęła jedne tabletki. Ty, Sandy, już wciągnęła dwie tabletki.
Nie, tak chyba nie ma.
Mm, Sandy Spoon.
Jedne, jedne,
Sandy, jak, jaki, o, jaki bulwers w ogóle. Jedno zjadłam.
jedne, jedne zjadłam.
To czemu jedne zostały?
Pewnie Miron zeżarł.
Na pewno. O, w końcu. Że wcale dziada nie widzę, nie? O, znalazłam go! <laughs> Sobą.
O nie.
O, rety. Ale brzydki skurczybyk.
Zrobiłaś mu zdjęcie?
Nie, bo on mi w ogóle jego chyba dupą swoją znalazłam, wiesz? Dupą w niego
O rety.
Tucie.
wlazłam i...
Chyba, że wiecie co, chyba, że po prostu bierzemy i palimy wroty stąd, bo na razie nie zanosi się, żeby w ogóle y, brał EMF-ka, EMF-ka się lubi bagować, więc sugeruję, żeby po prostu stąd spalić wroty.
Dobrze. Miron... Miron, klikaj J, oznacz ostatni dowód jako EMF na 5, wybierz ducha,
Shade.
Shade i palimy wroty.
Bo freezing by było już dawno. Freezing jest zawsze od razu praktycznie.
Szajera, to nie duch wziął mnie od tyłu, tylko ja wzięłam tyłem ducha, nie?
O Jezu.
O, Jesus. No tam mi...
E, od, odcisków palców nie będzie, bo mieliśmy tylko dwa duchy do wyboru i tam żaden nie miał.
No ale beboczku my już mamy. My już mamy już ducha przecież.
No ja wiem, ale e, na czacie piszą.
A, okej. No to Shade'a mamy.
No to Shade'a.
Czy, czyli długopisik jest już, jest już gotowy. Może do nas dołączyć.
Jest.
Mhm.
Dobrze. Czy gramy na becie? Nie, nie gramy na becie, dlatego że Sandarynka gra przez GeForce Now, a tam nie da się bety odpalić.
No niestety.
E, Długo właśnie do mnie napisał, że ten, e, że nas zaprosi do swojego pokoju tam.
Dobrze. Także 3, 2, 1, zmiana pokojów. O proszę, Miron, Miron jak żywy. Włożył głowę w tablicę. Palimy, słuchajcie, palimy wroty.
Jak widać mnie?
No ja jestem duchem, więc się widzę.
Ha, a ja cię widzę.
Widać mnie? Nie widać mnie. Trochę
Ha, jest.
Jestem.
widać, trochę nie widać.
Patrz.
Tobi?
Patrz na rzeczy.
Ale patrz jaki realizm.
Patrz. Para się zmyła.
Te.
Dobra, jedziemy stąd.
My w zaświaty. <laughs> Miron, co ty robisz?
Wszyscy mamy zaznaczone?
Tak.
Tak.
Patrzę, ten, mówię kierowcy, żeby ruszał.
Dobra. Co tu się wydarzyło? I want you zaraz będzie. Zaraz wszystko będzie okej.
Nie wiem, czy widzieliście, ale w ciężarówce pojawiło się kilka nowych fantów. Przez cały czas, jak byłem duchem, to pomyślałem, że już wezmę co mogę, nie?
Tak.
I przyniosę to wam.
Tak, to był e, ten.
Miron, Miron dorabia na lewo. <laughs> O, kontynuuj.
O rety. Miron powinien założyć ten y, lombard, że wynosi rzeczy z opuszczonych miejsc i potem sprzedaje.
Dobrze.
A skąd pan to znalazł?
Tak.
A, kupiłem na takiej giełdzie, czy tam gdzieś tam. Wychwyciłem na jakiejś okazji.
Wyniosłem z Astrala. Dobrze, moi drodzy.
Tak.
Trzy minutki siuś pauzy i przerzucamy się do długopisika.